22 maj, Dzień w historii. 22 maja, dzień, w którym jedno porozumienie zakończyło epokę, a jedna chwila pochłonęła setki istnień. Historia to więcej niż jedna wersja prawdy. W 1915 roku pod miejscowością Quintinshill zderzyły się trzy pociągi. W wyniku chaosu i zaniedbań zginęło ponad 220 osób. Wielu z nich to brytyjscy żołnierze wracający na front. To najtragiczniejszy wypadek kolejowy w historii Wielkiej Brytanii. W 1990 roku podpisano traktat 2+4 pomiędzy RFN, NRD, USA, ZSRR, Francją i Wielką Brytanią. To on otworzył drogę do zjednoczenia Niemiec i formalnego końca zimnej wojny. Bez fajerwerków, ale z ogromnym skutkiem dla całej Europy. W 1859 roku urodził się Arthur Conan Doyle, lekarz, spirytualista, ale dla świata przede wszystkim ojciec Sherlocka Holmesa. Z jednej strony mistrz logiki, z drugiej człowiek, który wierzył w duchy, zagadkowy jak jego bohater. Katastrofa, która wstrząsnęła Anglią. Traktat, który zmienił Europę. Umysł, który stworzył ikonę. A ty? Które z tych wydarzeń dziś zapamiętasz? Zasubskrybuj Dzień w Historii i napisz w komentarzu, który fakt z 22 maja zaskoczył cię najbardziej.